Szanowni Państwo, to ogromny zaszczyt, ogromna przyjemność i ogromne wyróżnienie móc zaprezentować dzisiaj Państwu program edukacyjny Uczniowie zmieniają cukrzycę. Jest to program, który zajmuje szczególne miejsce w naszym sercu. Szczególne dlatego, że grupą, do której kierujemy nasz program, są szczególni odbiorcy. Są to dzieci, dzieci ze szkół podstawowych klas 0-3, które podczas nietypowej lekcji biologii uczą się o tym, jak zmieniać cukrzycę poprzez kształtowanie zdrowych nawyków, jak zmieniać cukrzycę poprzez wiedzę, poprzez sięganie do rzetelnych, naukowych źródeł wiedzy i wierzymy bardzo głęboko, że uposażając je w takie narzędzia, uposażamy ich zdrową przyszłość już od najmłodszych, najwcześniejszych lat. Jeszcze na chwileczkę wrócę w trakcie mojej prezentacji do programu, natomiast chciałabym zabrać Państwa w taką krótką podróż w czasie do roku 2019, gdzie podczas wizyty Królowej Danii Polska jako pierwszy kraj w Europie Środkowo-Wschodniej przystąpiła do międzynarodowej inicjatywy Miasta dla Zdrowia, zwanej wówczas Cities Changing Diabetes. Jest to o tyle ważne, że platforma Miasta dla Zdrowia skierowana jest do tego, żeby kreować profilaktykę chorób cywilizacyjnych i tak zarządzać naszym zdrowiem, tak dopasowywać interwencje, żeby przyniosły jak najwięcej dobra każdemu społeczeństwu, do którego jest typowane. W Polsce miastami partnerskimi jest Kraków i Warszawa, a ponieważ kwestia chorób cywilizacyjnych jest bardzo złożona, bardzo wymagająca, w Polsce jako jednym z nielicznych krajów uformowała się Rada Naukowa, która zrzesza absolutnie fantastycznych ekspertów, zrzeszających różne dziedziny nauki, począwszy od medycyny, poprzez edukację, lingwistów, językoznawców, bo tylko w ten sposób jesteśmy w stanie odwrócić trendy, które są niestety bardzo niepokojące, jeżeli chodzi o polskie społeczeństwo. Pozwólcie Państwo, że przytoczę kilka cyfr. 3 miliony osób chorujących na cukrzycę, z czego blisko milion jest jeszcze niezdiagnozowanych. 9 milionów Polaków, osób dorosłych chorujących na chorobę otyłościową, z czego niestety polskie dzieci przybierają na masie ciała najszybciej w Europie. Nie sprzyja temu również tempo życia, jakiego doświadczamy, nie sprzyjają temu nawyki, które niesie ze sobą cywilizacja, ale drodzy Państwo, cywilizacja to też wspaniałe wynalazki, do których należy niesamowity rozwój medycyny, niesamowity rozwój technologii. Głęboko wierzymy w to, że tego rodzaju inicjatywy są w stanie zaopiekować właśnie te ryzyka i w miarę szybko spowodować, że będziemy mieli zdrowe, zdrowe otoczenie. Ponieważ program Uczniowie zmieniają cukrzycę dotyczy W głównej mierze dzieci, ale również szkoły i całego otoczenia. Chcieliśmy się najlepiej jak to możliwe przygotować do implementacji tego programu, poznać potrzeby, poznać możliwości. W związku z powyższym dzięki uprzejmości i współpracy z miastami partnerskimi Warszawą i Krakowem zaprosiliśmy do badania ankietowego nauczycieli w szkołach podstawowych. Zaproszenie przyjęło ponad 4000 nauczycieli, którzy i wnioski właśnie z tego badania zostały zdefiniowane i opisane bardzo szczegółowo w raporcie Szkoła, Gmina, System, Partnerstwo na rzecz epidemii otyłości i cukrzycy. Jest to o tyle ważny dokument, który pokazuje, jak szalenie ważna jest rola edukacji już od najmłodszych lat, ponieważ to w szkole dzieci spędzają bardzo dużo czasu. Właściwie możemy porównać ten czas do czasu, który spędzamy w pracy. Bardzo często jest to ponad 40 godzin. Szkoła jest też absolutnie najważniejszym, bardzo ważnym obok rodziny miejscem, gdzie kształtują się zdrowe nawyki, gdzie kształtują się postawy zdrowotne i dlatego też, idąc śladem rekomendacji Rady Naukowej, Uczniowie zmieniają cukrzycę stał się takim przykładem interwencji, która ma zaradzić i wesprzeć środowisko szkolne. A nasza współpraca nie byłaby tak owocna, gdyby nie cała masa partnerów, którzy w trakcie trwania programu włączali się do nas. Jesteśmy bardzo dumni i bardzo szczęśliwi, że samorządy otworzyły nam swoje możliwości w zakresie dotarcia z wiedzą, z metodykami, z całym szeregiem bardzo cennych dla nas ekspertyz. Bardzo cieszymy się, jesteśmy dumni z patronatów honorowych, które zostały udzielone nam przez prezydentów miasta Krakowa, przez prezydenta miasta Warszawy, przez kuratora oświaty Małopolski. Bardzo cenimy również współpracę z instytucjami edukacyjnymi, do których należy m.in. WCIES, organizacja edukacyjna, instytucja edukacyjna miasta stołecznego Warszawy, bez której nie byłyby możliwe, drodzy Państwo, te wyniki, które niespełna półtora roku udało nam się osiągnąć. Podczas półtora rocznego trwania do tej pory akcji wyedukowaliśmy 15 tysięcy dzieci w zakresie profilaktyki chorób cywilizacyjnych. Odbyło się to na ponad 1100 godzin lekcji dedykowanych naszym uczniom. Wszystko wydarzyło się dzięki współpracy ze wspaniałymi certyfikowanymi i doświadczonymi edukatorami. Oczywiście cyfry są szalenie ważne, ale za każdą z tych cyfr stoi dziecko, stoi niesamowita historia, których doświadczaliśmy podczas wielu obserwacji, bo mieliśmy to szczęście i tę możliwość, że szkoły umożliwiały nam wejście na zajęcia i obserwowanie tego, jak sprawdza się nasz program, bo Lekcja jest nietypowa. To jest lekcja, która trwa dwie jednostki lekcyjne, czyli łącznie 90 minut i na początku, gdy metodycy nam to zaproponowali, stwierdziliśmy, o rety, to będzie chyba za długo, dzieci będą się nudzić i w ogóle nie wiadomo, co z tego nam wyjdzie. Natomiast co się okazało? Okazało się, że pierwsza część teoretyczna mija bardzo szybko, natomiast druga część praktyczna, gdzie dzieci między innymi uczą się tego, jak ułożyć zdrowy talerz, gdzie dyskutują na temat tego, jak ważna jest aktywność fizyczna, gdzie proponują rozwiązania tego, w jaki sposób zaaranżować sobie wolny czas po zajęciach, spowodowały, że finalnie to 90 minut to jest ciągle mało i nasi uczniowie chcą więcej i więcej. To, co też chcę Państwu powiedzieć w ramach takiego bardzo fajnego doświadczenia i takiej bardzo, myślę, celowanej potrzeby, którą udało nam się zaopiekować, to to, że na zajęcia przychodzili również inni nauczyciele, nie tylko ci, którzy byli obserwatorami podczas konkretnych zajęć. Przychodziły także osoby z personelu szkolnego, przychodziły również panie pielęgniarki, ponieważ jest to temat, który jest szczególnie, szczególnie bliski każdemu. To, co chcę powiedzieć, konkludując troszeczkę już swoją wypowiedź, to to, że we wszystkich naszych przekazach dajemy dzieciom moc, dajemy dzieciom sprawczość. Uczymy ich tego, że ich zdrowie jest w ich własnych rękach, że każdy ich wybór ma ogromne znaczenie zarówno teraz, jak i w przyszłości, a swoją postawą mogą zarażać, pozytywnie zarażać wszystkich dookoła. Stworzyliśmy bardzo dużo materiałów. Mogłabym o nich mówić bardzo dużo, niemniej ze względów ograniczeń czasowych chciałam zwrócić Państwu uwagę na jedną rzecz, którą jest nasza platforma edukacyjna, ponieważ program spotkał się z bardzo dobrym odbiorem w miastach partnerskich w Warszawie i Krakowie. Dostajemy też bardzo dużo zapytań z innych, mniejszych i większych miejscowości, dlatego żeby udostępnić możliwość skorzystania z materiałów każdej osobie, dla której istotna jest kwestia zdrowotna, istnieje możliwość ściągnięcia wszystkich materiałów z naszej platformy edukacyjnej absolutnie bezpłatnie i tutaj jesteśmy zawsze w pełni dyspozycyjni, jeżeli są wymagane jakieś dodatkowe informacje, te informacje udostępniać. Bardzo lubię to zdjęcie, ponieważ pokazuje, jak dzieci angażują się, wykorzystując pomoce naukowe, ponieważ to są nie tylko broszury, nie tylko tablice interaktywne, ale również cała masa animacji, ale też nowoczesna interaktywna wystawa, która uczy, jak przez pryzmat anatomii tłumaczyć najmłodszemu pokoleniu procesy zachodzące w ciele każdego człowieka. Tutaj jest też omawiana wcześniej platforma edukacyjna, kod QR przekieruje Państwa bezpośrednio do niej. Nie mogłam sobie odmówić przyjemności umieszczenia kilku ciepłych słów, kilku recenzji, które otrzymujemy ze szkół.
I slajdu pokazującego, że program jest na tyle istotny z punktu widzenia dotarcia do osób szczególnie potrzebujących w szpitalach, że edukatorzy też bardzo chętnie dzielą się swoimi doświadczeniami tam, gdzie jest to potrzebne. Cieszymy się z ogromnego wsparcia mediów i cieszymy się z ogromnego wsparcia właśnie samorządów i partnerów zaprzyjaźnionych z programem. Ten dialog ciągle trwa. Cieszymy się, że możemy ewaluować, rozmawiać, cały czas doskonalić swoje umiejętności i doskonalić program. Cieszymy się również, że miasta bardzo często występują z prośbą o to, żeby dzielić się dobrymi praktykami, ponieważ żeby nie wyważać otwartych drzwi, staramy się propagować rozwiązania, które są dobre, skalowalne, które się sprawdziły po to, żeby każdy mógł skorzystać, bo konkludując moją wypowiedź, chciałam Państwu powiedzieć, że trochę zepsuliśmy nasz współczesny świat i naszym obowiązkiem jest zagwarantować dzieciom prawo do rozwoju w zdrowiu. To jest taka możliwość, taka unikalna szansa, żeby wyposażyć młode pokolenie, które no niestety jest coraz mniejsze, mamy kryzys demograficzny, w narzędzia, które pozwolą im żyć dłużej, żeby dłużej cieszyć się dobrym zdrowiem, żeby dłużej cieszyć się zdrowym życiem i czerpać z piękna świata wszystko, co jest najlepsze. Dziękuję serdecznie za uwagę.